5, 4, 3, 2, 1. Start. 200. Długi 5 prawy zacisk. Do długi 6 lewy i 5 prawy. 30. Długi 5 prawy i ostrożnie długi 5 lewy. Wąsko. 50. 6 prawy. Do długi 5 lewy i hopa. Do 6 prawy 30. Ostrożnie długi 6 prawy i szczyt i skręt 3 prawy. I 6 lewy otwarty i ostrożnie 3 prawy, drzewo po lewej. Do 5 lewy i ostrożnie 2 prawy zacisk, drzewo po lewej. 30. 4 prawy przez szczyt. 50. Długi 5 lewy zacisk do 3 otwarty, długi. Do 4 prawy przez szczyt i długi 3 lewy, otwarty. Trzymaj lewą przez szczyt, 50, długi 3 prawy, zacisk. Duża hopa, 50, skręt, otwarty nawrót lewy. 50, szczyt i 2 lewy zacisk przez tory. I 2 prawy. I długi 6 prawy, 200. Ostrożnie 6 prawy przez szczyt, skały po lewej i lewy. I 6 prawy, 70 prostój. I długi 6 prawy przez szczyt. Do bardzo długi 6 lewy przez dziury. Ostrożnie. Prostój na szczyt i 6 lewy i prawy dookoła skały. Do 6 lewy przez hopę, 250 przez dziury. Ostrożnie i 4 lewy przez szczyt. Drzewo po prawej, 70. 6 prawy przez szczyt, 70. 6 prawy przez szczyt i siodło, 30. Skręt 2 lewy przez szczyt, otwarty. 30. 4 lewy i 3 prawy. Do długi 3 lewy przez szczyt. 30. 4 lewy i szczyt. Do długi 6 prawy przez szczyt, 70. Długi 5 prawy zacisk do 3. 50. Długi 3 lewy. 50. Przez metę 6 lewy, 50 i 100.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 lewy i 5 prawy przez szczyt. Trzymaj prawą. I 6 lewy. Do 6 prawy przez szczyt, 30 prostój, 3 prawy. I długi 5 lewy zacisk przez szczyt i dziura. I 6 prawy przez szczyt, 30, ostrożnie 4 lewy przez próg i 3 prawy. 30, 3 prawy przez szczyt. Do długi 4 lewy zacisk do 3, 30. Długi 4 prawy, 30, skręt 2 prawy. I 6 lewy, 50. 5 prawy, 30, ostrożnie długi 3 lewy zacisk. 70, długi 3 prawy zacisk przez szczyt. 30, szczyt i długi 6 lewy zacisk do 4. I 6 prawy i 3 lewy wąsko. Do długi 4 prawy, wąsko i 3 lewy zacisk. Do 6 prawy i 4 prawy i ostrożnie 3 lewy przez szczyt, wąsko. 30, 6 prawy, ciąć, 50, 4 prawy, wąsko i 5 lewy przez szczyt, 30. 6 lewy i 6 prawy i ostrożnie długi 5 lewy zacisk przez szczyt. Ostrożnie 3 prawy, wąsko drzewo po lewej. 3 lewy, 50. Ostrożnie 4 prawy i dziury. 6 lewy i ostrożnie 3 prawy, odchylony. 6 lewy przez szczyt, zacisk. Prostój przez szczyt, asfalt i hopa przez skrzyżowanie i 6 lewy i 4 prawy, nie ciąć. 30, 6 szczyt i długi 6 lewy. 30, 6 prawy przez szczyt, zacisk do 5 i 6 lewy otwarty, 120. 6 lewy, 80. 5 prawy przez szczyt, 50. Długi 5 lewy zacisk do 4. Do długi 3 prawy. Do 6 lewy, szuter, 30. 6 prawy i 6 lewy przez szczyt. I 5 prawy. I 4 lewy i 6 prawy. Ciąć, 70 prostój. 4 prawy i 4 prawy przez szczyt. Długi 5 lewy i ostrożnie 3 prawy. Nie ciąć. 50. 5 prawy i ostrożnie 3 lewy przez szczyt. 50. 6 prawy, siodło meta i 6 szczyt. I stop.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 lewy przez szczyt i długi 3 prawy. I otwarty nawrót lewy. 30, 6 lewy przez szczyt, trzymaj lewą. 50 prostój, długi 2 prawy. 30, trzymaj prawą przez szczyt i długi 3 lewy. Do 3 prawy otwarty. 30 prostój, 5 prawy i długi 4 lewy przez szczyt, trzymaj lewą. I 6 prawy i hopa. 30. Ostrożnie 3 lewy odchylony. Przez hopę. 50. 3 prawy. Do długi 3 lewy zacisk. I 6 prawy przez szczyt i długi 6 prawy przez szczyt. Hopa 70. Duża hopa i uwaga, duża hopa i 5 lewy. Trzymaj lewą przez hopę, 30, 4 prawy. I długi 6 lewy ciąć. 50, skręt długi 4 lewy. 50, szczyt i 3 lewy. I długi 5 prawy i ostrożnie 6 lewy zacisk do 3 przez hopę. Drzewo po prawej. I 6 prawy i hopa. 30. 6 prawy przez hopę. 50, 6 prawy zacisk do 3. Długi 5 lewy zacisk i długi 3 prawy. 30, 4 prawy, ciąć. 70, długi 5 lewy zacisk. Szczyt i ostrożnie 5 prawy. Do długi 4 lewy i ostrożnie długi 3 prawy, wąsko. Szczyt i 3 lewy. I długi 3 prawy zacisk, nie ciąć. I 2 lewy zacisk. Do długi 4 prawy i 6 lewy przez szczyt, 50. Asfalt długi 3 lewy. 100, ostrożnie 3 prawy przez szczyt zacisk, szuter. Do długi 3 lewy otwarty. I 6 lewy i ostrożnie długi 3 prawy przez most. 30, ostrożnie 4 lewy, drzewo po prawej. Ostrożnie szczyt i długi 3 prawy. Do 3 lewy 30. 3 lewy. Do 5 lewy 50. 6 szczyt i ostrożnie długi 3 prawy. Wąsko, nie ciąć. Ostrożnie 3 prawy. Nie ciąć. Przez metę i długi 5 lewy i stop.